Partnerem pojedynku jest firma M K.
No z dużym respektem.
Ależ mocne niskie kopnięcie i jeszcze świetnie!
A, trafił!
Ależ celny był Iwo Baraniewski w tej akcji.
No chciałem powiedzieć, że z dużym respektem do wzajemnych umiejętności rozpoczęli ten pojedynek Baraniewski i Stachura.
Nie łap za napierśnik.
Ale widzimy, że jest nie tylko świetnym judoką Baraniewski, ale i wyrasta na bardzo dobrego kickboksera.
A nokautujący cios to już pokazywał w poprzednich walkach nam Iwo Baraniewski. Ale trafić się opadającego na matę rywala taką dobitką to naprawdę nie lada sztuka. Ale Kamil Stachura jest nadal w tej walce. Na przykład teraz!
Trafił! O! No jest naprawdę niesamowity Iwo Baraniewski. Drugi raz posyła na deski Stachurę.
Czy teraz jeszcze poślę go na matę za pomocą rzutu? Tak jest!
Już wychwycił też bardzo sprytnie prawy nadgarstek Stachury. No i pozostaje skontrolować pozycję z góry. Półgarda. Kosztem oddania pleców nawet teraz wywija się z tej trudnej pozycji Stachura.
Ależ łokcie te dwanaście sześć, które można od niedawna stosować, dewastuje czaszkę Stachury. Baraniewski, to jest koniec, to jest kolejna walka w pierwszej rundzie. Rozkrwawiony nos teraz pokazuje nam po podniesieniu się Kamil Stachura.
Już teraz dodatki pana przedstawiciela
Wulgarny pokaz siły w wykonaniu Iwo Baraniewskiego.
którego już za chwilę poprosimy o wręczenie pamiątkowego pucharu zwycięzcy tej walki.
No i kolejny rzut mógł wykonać trener Umiński. To jest taka oczywiście tradycja.
Miku Maynardzie, podnieś słuchawkę, odbierz ten telefon.
No jest gotowy, jest gotowy Iwo Baraniewski.
Panie i panowie, sędzia Szymon Bońkowski przerwał co-main event dzisiejszego wieczoru po trzech minutach i dwóch sekundach już pierwszej rundy. Starcie, które przez nokaut techniczny zwycięża Iwo Baraniewski. Pamiątkowy puchar zwycięzcy pojedynku wręcza partner tej walki pan Kamil Augustyniak, przedstawiciel spółki M K.